Amerykańska sieć kin Cinemark ogłosiła akcję Przynieś swój pojemnik, a napełnimy go popcornem za pięć dolarów. I serio to zrobili. Jak łatwo było się domyślić, ludzie zaczęli sprawdzać, jakie są limity tej akcji i zaczęli przychodzić z różnymi dużymi takimi e, pojemnikami. I na przykład jedna dziewczynka przyszła z taczką i oni napełnili tą taczkę faktycznie popcornem za pięć dolców. I jeden gość e, tam przyszedł z w ogóle z szafką całą <laughs> i tą szafkę też napełnili. Jeszcze innemu napełnili spodnie. No ogólnie <laughs> śmiesznie to wyglądało. No i co ciekawe, cała ta akcja w ogóle wyszła naprawdę kozacko, weszła w trend. No i patrząc, jak dużo wyświetleń generują filmy ludzi z tej akcji, moim zdaniem bez problemu się to im spłaci. Zwłaszcza że popcorn kosztuje grosze, a w akcję zaangażowali się nawet znani influencerzy, no i prawdopodobnie nic im za to nie zapłacono, tylko w sumie no ten popcorn yy, trochę dali. No i zrobiła się z tego yy, fajna akcja wiralowa. Cały odcinek jest dostępny na kanale YouTube Oskar z Marketingu. Do zobaczenia za chwilę. Cześć!